Witajcie w ostatnim odcinku Fire Punch. Neneto i reszta wiozą Judę do osady. Las za nimi płonie. Jeden z nich mówi, by Neneto jechała. Oni kupią jej czas. W lesie spotykają oni Agniego i zaczynają do niego strzelać. Agni rzuca w nich płonącym pieńkiem. Mężczyzna w masce każe ich błogosławionemu atakować. Błogosławiony tworzy ścianę z lodu. Po czym mówi, że dawniej błogosławieni lodu byli wrzucani do jednego worka z wiedźmą lodu, ale dzięki agnizmowi się to zmieniło. Agni nie może się przebić przez mur za pomocą pieńków, więc przerzuca swoją głowę nad nim i tworzy nowe ciało, po czym łapie błogosławionego za nogawkę. Wyznawcy strzelają do Agniego, ale ten regeneruje się szybciej niż kiedykolwiek. Agni wybija ich wszystkich do nogi. Ostatni ocalały odbiera sobie życie, a Agni spogląda na ślady samochodu. Nastał dzień. Po drodze Agni odebrał wiele żyć. Dobija on następnych wyznawców. Uciekają oni przed nim strzelając. Gdy zostaje ostatni, klęka on na ziemi i mówi, by nie szedł już dalej. W osadzie są jego żona i dzieci. Agni zabił jego rodziców. Wystarczająco już ich skrzywdził. Nie zlituje się nad nimi oraz nazywa go panem Agnim. Agni dotyka jego głowy, mówiąc, że nie jest już Agnim. Mężczyzna umiera. Yuda i Neneto dotarły do osady. Wyznawcy obrzucają auto śnieżkami. Neneto mówi, że obywatele nie powinni wiedzieć o jej przybyciu. Musiało się coś wydarzyć. San stoi pośród wyznawców. Neneto i Yuda wysiadają z auta. W dawnych czasach oszukiwałaś dobrych mieszkańców Echemdolgu i żywiłaś się ich łzami i lamentem. Nazywam się San i to ja podłożę ogień pod twój stos. Neneto nie wie, co on wygaduje. San wspomina, że Neneto kazała mu nie niszczyć życia mieszkańców, dlatego spali Judę. Wyznawcy unieruchomili Neneto. San każe się jej zamknąć i słuchać. Długo rozmyślał, czy świat nie byłby lepszy, gdyby pozostał skuty lodem. W chłodzie można bardziej docenić ogień, a przytulając innych można lepiej poczuć ich ciepło. Neneto mówi, że kiedyś zabraknie im jedzenia w puszkach i wszyscy umrą. San mówi, że po śmierci odrodzą się przed majestatem Agniego. Neneto krzyczy, by ją wysłuchali. Nie ma żadnego Boga. Chce ona im to wszystko wyjaśnić. Agni to błogosławiony z mocą regeneracji. Jego ciało pokrywa niegasnący płomień. On po prostu znosi ból. Wyznawany przez was Agni to żaden Bóg, tylko zwykły, nieszczęśliwy człowiek. San jest zawiedziony Neneto oraz rzuca przed nią głowę Jacka oraz Sori. Wszyscy myśleliście, że jesteście najmądrzejsi. Od kogo to usłyszałaś? Czy zwykły, nieszczęśliwy człowiek znosiłby płomień palący jego ciało? Ogień pochłania cały tlen. Zwykły człowiek nie byłby w stanie oddychać. San przykusnął na ziemi. Jego ciało pokrywają nieugaszalne płomienie, tak? To jak wyjaśnisz, że ziemia, po której chodzi, nie płonie? Jak to wyjaśnisz? Ja mogę wytłumaczyć. Ogień Agniego nie jest błogosławieństwem, tylko cudem. Wierzysz w to, czego nigdy nie widziałaś. Ludzie wierzą w co chcą. Ty ufasz historii, bazując na swojej wiedzy i przeżyciach, ale ja osobiście tego doświadczyłem. Widziałem to na własne oczy, za każdym razem, gdy prosiłem Boga o pomoc. Agni przybywał. Za każdym razem, gdy modliłem się o ratunek, ten przychodził. Pan Agni jest prawdziwym Bogiem. Wyznawcy krzyczą imię Fire Puncha. Neneto krzyczy, że nie ma żadnego Boga. Myślisz, że o wszystkim wiesz, ale nie masz pojęcia o niczym. San bierze do ręki kawałek drewna i podpala go swoim darem. Skoro według ciebie Agni to zwykły, nieszczęśliwy człowiek, to spróbuj znieść ten płomień. Yuda mówi, by przestał. Yuda zostanie drzewem. Neneto mówiła, że dzięki temu wszyscy przeżyją. San mówi, że nie zostanie drzewem, a opałem. Podpalą ją, by dała im ciepło. Nagle kawałek drewna zaczyna rosnąć. San mówi, że to czarna magia. Łapie Judę za szyję i wzlatuje z nią w powietrze. To wszystko dlatego, że chciałeś zawłaszczyć miłość Agniego dla siebie. Nagle San coś zrozumiał. Yuda przypomina go z wyglądu. Nagle spadają oni na ziemię. Wyznawcy klękają i zaczynają się modlić. Agni przyszedł do osady. Panie Agni! Agni idzie, trzymając w dłoniach spopielone ciała. Kim ty jesteś? Wyglądasz zupełnie inaczej. Ta twarz. Kto to? Yuda, co mu zrobiłaś? Oddaj mu twarz. Wiedźma, czarownica. Yuda mówi, że przecież to on. Wygląda inaczej. Yuda pyta, czy to, że wygląda inaczej, czyni go kimś innym? Nie podoba mi się ta zmiana. Oddaj mi Lunę. Oddaj mi pana Agniego. San zachodzi go od tyłu i atakuje piorunem. Fire Punch przetoczył się przez całą osadę. Gdy się zatrzymał, San zaatakował go z góry. Z Fire Puncha została tylko głowa, ale szybko się uleczył. Jesteś uwięziony w tym ciele, panie Agni. Zedrę tą twarz i cię ocalę. Pośród gruzów leży ranny wyznawca. Fire Punch rzuca nim w Sana. San spala go w locie. Pan Agni nigdy by czegoś takiego nie zrobił. Agni, którego znałem, był sprawiedliwy i zwalczał zło. Był prawdziwym herosem, prawdziwym bogiem. San rzucił w niego prętem. Przychodził zawsze, gdy go potrzebowałem. Był głównym bohaterem tego świata. Z taką twarzą może być tylko antagonistą. Fire Punch wspomina wszystkich, którzy kazali mu żyć. Żyj, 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 żyj. Ciało Fire Puncha się zwęgliło, a jego twarz przestała się palić. Skąd się tu wziąłem? Już wiem, muszę kogoś zabić. Doma. Tak, to jego muszę zabić. Choć nie, to lodową wiedźmę muszę zabić. Albo jednak Judę, to Judę, ona jest. Nie, to jednak Fire Puncha. Nie musisz zabijać Fire Puncha. Agni jest zaskoczony. San bardzo wyrósł. San jest podekscytowany. Agni do niego wrócił. San pyta go, czy nie udaje, że jest sobą? Głowa Agniego spłonęła. Podołałem ostatniej próbie. Stąp na ziemię, panie Agni. Pięść Agniego zaczęła nieco płonąć. Przypomniał sobie Judę. Chce żyć. Agni dotknął Sana i go podpalił, po czym powstał. Panie Agni, czy demon opuścił twoje ciało? Panie Agni, uratuj mnie. Ocal mnie, błagam. Okaż sprawiedliwość, protagonisto. Co? Agni! San spłonął. Do Agniego podbiegła Yuda, która go przytuliła. Kim jesteś? Miałem kogoś zabić. Yuda ściąga płomienie z twarzy Agniego i go całuje.
I mówi, że nie trzeba już nikogo zabijać. Przeprasza, że przez nią musiał odgrywać rolę starszego brata. Nie musisz być protagonistą, bogiem ani Fire Punchem. Zostań kim chcesz, proszę cię, żyj. Yuda zniszczyła rdzenie Agniego. Neneto biegnie do nich. Na miejscu spotyka Agniego i Judę. Yuda odzyskała wspomnienia, gdy użyła swojego błogosławieństwa. Ma ona prośbę do Neneto. Agni został nikim. Chce ona, by Neneto zadbała o jego szczęście. Tylko pod tym warunkiem zostanie drzewem. Neneto mówi, że zabił tylu ludzi, w tym Sana, a ta każe jej dbać o niego? Yuda mówi, że jak nie potrafi, to niech udaje. Po czasie stanie się to jej częścią. Yuda żyła bardzo długo i odgrywała różne role. Zrozumiała, że ludzie mogą stać się kim tylko zechcą. Yuda zaczęła się przemieniać w drzewo. Pamiętam swoje pierwsze kłamstwo. Miałem wtedy 7 lat. Zabrakło nam jedzenia w domu. Rodzice głodzili się, byśmy mieli co jeść. Razem z Luną zaczęliśmy jeść mniej. Gdy mama się dowiedziała, skarciła nas. Kazała nam dużo jeść i rosnąć. Luna się rozpłakała, a ja skłamałem. Powiedziałem, że znaleźliśmy kiełki i je zjedliśmy, więc nie jesteśmy głodni. W nocy zacząłem rozmawiać z Luną, a ona zaczęła wierzyć, że naprawdę to zrobiliśmy. Nie pamiętała tego, ale w to wierzyła. Zwykle nie mogła zasnąć z głodu, więc prowadziliśmy długie rozmowy, ale tamtego dnia zasnęliśmy bez problemu. Agni dołączył do Luny w kinie. 80 lat później dorosły Agni siedzi sam w kinie. Do sali wchodzi kobieta, zwracająca się do niego imieniem San. Mówi ona, że wkrótce Neneto umrze. Agni wychodzi z kina. Widzi on pola pełne pszenicy oraz drzewo Judy. Udaje się on do Neneto. Jest ona otoczona masą ludzi. San zaczyna do niej mówić. Neneto pyta, czy to San? San mówi, że tak, to on. W końcu wybudowaliśmy kino, ale nie puściliśmy jeszcze żadnego filmu. Zajmę się wszystkim. Kłamiesz, wcale nie chcesz, ale dobrze kłamiesz, San. Neneto mówi, że już kilka razy próbował się zabić. Cierpi on, odkąd żyje jako San. San pyta Neneto, kim był, zanim został Sanem. Nigdy mu tego nie wyjaśniła, ale ma wrażenie, jakby cały czas za kimś gonił. Neneto zmarła. Jej krewni ją opłakują. San udaje się niedaleko drzewa Judy. Podchodzi do niego kobieta z kina, nazywająca go panem Sanem. San mówi jej, że może nazywać go mistrzem. Daje mu ona tajemniczą tabletkę. Dzięki niej będzie mógł umrzeć. Znaleźli ją, gdy przeszukiwali stare magazyny. Niedługo wybuchnie wojna o pszenicę. W dawnych czasach, gdy wszyscy mieli dar regeneracji, ta tabletka pozwalała zakończyć życie. Radzi ona mu odejść jak najszybciej. San mówi, że jak ją nauczał, była milsza. Mówi ona, że odkopali oni wiele broni z poprzedniej epoki. Podczas eksplozji rozsiewają truciznę. Wróg też je odkrył. Niebawem ktoś z niej skorzysta. Toksyna zabije wszystkich, poza nim. San pyta, jak trucizna miałaby ochronić zboże. Kobieta mówi, że tak czy inaczej ludzkość wymrze. Pszenica rośnie tylko przy drzewie Judy. Ziemie bardziej oddalone są całkowicie jałowe, a z roku na rok plony są coraz gorsze. Kobieta odchodzi, cieszy się, że mogła ostatni raz z nim porozmawiać, ale o czymś zapomniała. Jeden z jej podwładnych znalazł to. Podobno San interesuje się takimi rzeczami. Była to kamera Togaty. San ogląda film w kinie. Obraz był czarno-biały i bez dźwięku.
Nie wiedział, w jakim celu powstał ten film, ale wiedział tylko jedno. Płonący człowiek to główny bohater. W końcu widać tylko jego. Czasami z kimś walczył, czasami zabijał, czasem ginął. Ten cykl życia i śmierci był tak chaotyczny, że San nie pojął sensu tego filmu. Ale w jednym momencie San zacisnął pięść. Kilkaset lat później przenosimy się do Yudy. Odczuwa ona wieczną nudę. Czasami próbuje się przeciągnąć, ale nic to nie daje. Próbuje krzyczeć, ale dźwięk nie rozchodzi się w próżni. Czasem zapomina, co tu właściwie robi, więc cały czas przypomina sobie, że ogrzewa ziemię dla jednego mężczyzny. Rozciąga swoje drzewo i kradnie energię z innych planet, by zapewnić mu szczęście. Zapomniała swojego imienia. Zresztą jego imienia też zapomniała. Nie pamięta swojego życia, ale nie może zapomnieć o swojej misji, bo jeśli nie będzie szczęśliwy, będzie żałować przez całą wieczność. Przenosimy się kilka tysięcy lat w przyszłość. Yuda nie wie, gdzie jest. Jest ciemno i bardzo źle. Ta pustka odbiera jej nadzieję. Czasami czuje, jak jej ciało zamarza. Wieczność nie istnieje. Ile to jeszcze potrwa? Gdy marzy o cieple, zaczyna się modlić do pewnego mężczyzny. Nie wie kto to, ale modlitwa osłabia chłód. Kilkadziesiąt tysięcy lat później Yuda pomyślała, że jakby uderzyła w głowę całą swoją mocą, mogłaby się uwolnić. Pewnie kiedyś wpadła na taki pomysł, ale wie, że wtedy trafiłaby w inną próżnię. Pewnie wykonuje jakąś misję, po co inaczej miałaby żyć. Błękitna kula pod nią już dawno się rozpadła. Zderzyła się z czymś wielkim i się rozpadła. Setki tysięcy lat później, miliony lat później, niewyobrażalny ból, żadnych myśli, żadnych czynów. Tylko pustka. Uwierzyłam w to, że cierpienie będzie trwać wiecznie. Niech ktoś mi pomoże. Yuda ujrzała w oddali Sana. Podleciał on do niej. Yuda złapała go za rękę. Oboje są podekscytowani swoją obecnością. San całą wieczność dryfował w kosmosie. Przedstawia się on imieniem San, a Yuda przedstawia się imieniem Luna. San pyta Lunę, dlaczego płacze, a Luna pyta Sana, dlaczego on płacze. Oboje zaczynają się śmiać. Chwilę porozmawiali, po czym San zasnął. Chwilę później Luna zasnęła. Agni i Luna wychodzą z kina. I tym jakże pięknym akcentem zakończyliśmy omawianie Fire Puncha. Powiem wam, że po tych filmach ta seria wydaje mi się jeszcze piękniejsza niż wcześniej. Mam nadzieję, że wam też się podobało. Możecie się podzielić opiniami. I na sam koniec zapraszam was na nasze kino, czyli nasz serwer Discord, który tak się nazywa. No nic, do usłyszenia w innych filmach. See ya.
Overheated, can hardly sleep at night.